Także wirus wiosenny dopadł.
Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you set myself.
Kiciusia zobaczyłaś, Dżinek? Hipnoza. Hipnoza kotka. Piesek nam szczeka. Chodź tutaj. O, nasz przyjaciel Beza zawsze nas wita. Dzień dobry! <laughs> Zawsze szczeka. Witam Was w nowym vlogu. Jadę na uzupełnienie rzęsków. Coś tutaj brudnawe jest. O Jezus, wielką torbę kosmetyków mam ze sobą, bo dzisiaj, słuchajcie, fabryka, w której pracuję, w ogóle chyba fabryki tak mają, tak, deputat to jest, powiem Wam, to, co um, dostaje się jakby z fabryki, tak, na przykład górnicy dostają węgiel, a pracownicy fabryki z kosmetykami kosmetyki. To są kosmetyki niepełnowartościowe, czyli nie wiem, na przykład źle naklejka naklejona, albo jakieś denko, albo coś, albo na przykład bez pudełeczka. No więc na Wielkanoc mogliśmy sobie wziąć dwadzieścia pięć kosmetyków. Także wow, mam zapas żeli, mydła, podzielę się z mamą, e, więc obdzielę rodzinę wielkanocnymi kosmetykami. Tak sobie właśnie pomyślałam, to będzie dobry pomysł. Także jadę na e, rzęski, tak się właśnie waham, słuchajcie, bo chyba nie zrobię cztery do jednego, tylko sobie zrobię e, trzy do jednego. Zobaczymy. W ogóle chyba jakiejś alergii dostałam, słuchajcie, drzewa pylą i <clears throat> rok temu też miałam problemy właśnie z gardłem, tutaj z zatokami i tak coś zaczynam być pociągająca i mówić przez nos. Także zeszło mi się z tym deputatem, jest prawie czterdzieści minut, słuchajcie, przewalania tych kosmetyków, bo ja mm, pracuję na dziale perfum, tak? A perfum Nie ma na deputacie. Jako jedynych nie ma na deputacie, więc nie mogłam sobie wybrać jakiś perfum, ale nie chciałam, szczerze mówiąc. <clears throat> To nie o to chodzi, że mi się nie podobają tam jakieś czy coś, ale mm, pracując z perfumami nie czuję potrzeby jakby jeszcze y, mieć takich perfum. A mam szansę poznać kosmetyki tej firmy, w której pracuję, tak, w fabryce kosmetyków, w której pracuję. Jedna z Was pytała mi się, czy zdradzę w końcu, gdzie, co to za firma, co to tak naprawdę za fabryka. Nie, to nie jest żadna fabryka polska, tyle mogę Wam powiedzieć. To nie jest, znaczy oddział mają w Polsce, natomiast nie jest polską firmą stricte. Także tyle. Powiem Wam, powiem, ale no jeszcze nie minęły trzy miesiące, więc jeszcze to chwilę potrwa, tak mm, powiem Wam. Zresztą ja nie zdradzam jakichś firmowych tajemnic, tak? Pracując w fabryce, tak samo jak w każdej, przypuszczam, fabryce, a przynajmniej w tej, w której pracuję, w fabryce kosmetyków, dostajecie deputata. Deputat właśnie to jest y, taka część, którą przyznaje się właśnie ludziom, którzy pracują na przykład w fabrykach, właśnie, no, albo na przykład w kopalni. Deputatem jest węgiel na przykład dla górników. No. Dobra, idę. Było tego przewalania ludzi dużo. Hmm. Także naprawdę tam nie ogarnęłam wszystkiego. Były też tusze, ale że ja nie stosuję tuszy teraz, więc nie brałam, ale wzięłam takie <clears throat> odżywcze sera czy coś, więc jeżeli mi się sprawdzą, to na pewno o tym wspomnę. I to może będzie właśnie pretekst, żeby powiedzieć, z jakiej to fabryki, co to za kosmetyki. Dobra, jadę na rzęsy, bo się nie chcę spóźnić. Na razie. No mam, się tutaj pokruszyło coś. Mam rewelacyjny czas, słuchajcie. To jest mój rekord. Nie tak jak ostatnio, no ale wiecie, ostatnio krążyłam, było jeszcze ciemno mm, o, o tej porze, um, a już w ogóle było ciemnawo, o, powiedzmy tak, a już jak wracałam, to było w ogóle już ciemno, ale było już ciemnawo. No a teraz już, że wiem, że są te objazdy i tak dalej, ale nie spodziewałam się, wow. Chyba zajdę do cukierni i zobaczę, czy jest coś fajnego, jakaś bułeczka, czy, czy coś. Napiję się wody, kupiłam sobie wodę, jak mi się chciało. O, jest trudny taki dzień, powiem Wam, w pracy. Poniedziałek jest dzisiaj, tak. O Jezus, to jest e, ostatni tydzień przed świętami wielkanocnymi, tak. W piątek jest Wielki Piątek. E, w środę mam taką jajeczko, wigilię w pracy.
Powiem wam, że naprawdę jakoś dziwnie się czuję. Znaczy czuję się właśnie tak jak rok temu i dwa lata temu, że o tej porze święta wielkanocne, niezależnie, bo one jest, zawsze tak przesuwają się, albo są w kwietniu, albo są w marcu, ale <clears throat> po prostu o tu, tu i gardło. Zatrzymuje się taką gulę w gardle, nie wiem, może to wirusowe. Dobra, to może pójdę do tej cukierni, dobrze. <sighs> Zastanawiam się właśnie, jak te rzęsy, co z tymi rzęsami. Dobra, to ruszam. Zgadnijcie co? Tarta jabłkowa. Także, ale to jak wyjdę już z tych rzęs, żebym miała co przekąsić.
To the ground. It's constantly. No, I, I won't make a sound.
Pięknie to wygląda po prostu, patrzcie. Lubię tutaj właśnie, że jest tak.
I love the pain. It sets me free.
Przypuszczam, że to właśnie...
It's wrong, I can't make right.
Wow. Takie cudowne kolory.
I love the butterfly you set myself.
Cudowne.
That this is the last time.
Wow.
Wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I know the truth.
Żółtowy to fioletowy.
I hurt myself for you. On the ground, I know the truth. I know the truth.
Zieleń. Zieleń.
Ooh, now, on the ground, I know the truth.
Bardzo. Widzimy się. Nie wiem, czy tutaj dobrze będzie widać. Jezus, słuchajcie, zimno mi. Zimno mi. Jakoś tak. Cztery do jednego i po prostu są krótsze. Nie wiem, czy to widać, czy nie. O Jezus. Coś mnie bierze.
Zaraz sobie tartę jabłkową zjem. No fajnie, półtorej godziny jest. Pół do szóstej dochodzi. To drzewo jest cudowne. Ale słuchajcie, od czwartej rano jestem dzisiaj na nogach, więc może ogólnie jest zmęczenie i wszystko mnie trzęsie. O Jezus, trzęsie mnie, zimno mi. E, jestem pociągająca, e, nosowa. Nie wiem, możliwe, że to zmęczenie, bo dzisiaj na pierwszą zmianę, wiecie, od czwartej rano na nogach jestem, już jest pół do szóstej i tak ogólnie e, taki dzień był dość e, stresujący, taki jakiś, nie wiem, ten poniedziałek taki jakiś, w pracy też właśnie miałam taki jakiś słaby. Mimo że ten deputat na święta super, to, to tak jakoś właśnie, dlatego że jak szłam właśnie do pracy, słuchajcie, rano, to jakoś właśnie poczułam, że te zatoki nagle mi się zapychają, że nagle właśnie jakby jakaś alergia, kichanie w ogóle. Dobra, ale wracamy do rzęs. Jest bosko. Jest bosko. Rozmawiałam y, z panią Justyną. Klej jest zawsze ten sam. Mm, ale y, i pytałam się, czy miałoby to znaczenie jakieś duże, jeżeli bym zrobiła, wiecie, y, trzy do jednego. Y, I nie, bo te opary i to, to, to jest to samo, więc to do każdej rzęsy dochodzi, ale jest e, fajnie, bo słuchajcie, zrobiłam uzupełnienie cztery do jednego, ale e, zrobiłam je krótsze. Krótsze, e, bo wcześniej miałam takie dłuższe, takie bardziej bym powiedziała teatralne, a teraz y, powiedziałam właśnie pani Justynie, dobra, to uzupełniamy cztery do jednego, ale y, robimy je krótsze. No i są super. I super. I jak na razie nic mnie nie swędzi, <laughs> tylko mam nos zatkany. O Jezus, powiem wam, że także bardzo fajnie. I są krótsze, wydaje mi się takie bardziej naturalne. Gęste właśnie, jak gęste, ale że naturalne, nie są takie jakieś, wiecie, spektakularne, tylko po prostu fajne, takie krótsze. No i zajadam moją tartę jabłkową.
I jadę do domu, słuchajcie, kąpię się i idę spać, bo jutro znowu na pierwszą zmianę. Taram. Ale. Mm. Ale kruchutka. Mm. Kocha. Jadę. Nie mieszkam, pewnie kawy się napić. I idę spać. Idę spać, słuchajcie. Mm. Bo jutro znowu czwarta rano. Pycha. Dobra. Będę sobie po drodze hapsać. Także. E, a jeszcze powiedziałam pani właśnie Justynie, że mnie to tak uczuliło. Ona powiedziała, że możliwe, że po prostu staję się alergiczna na ten klej. I ona mi nie poleca trzymania rzęs, jeżeli będą mi tak puchły e, powieki, więc mm, robię to na swoje ryzyko. Mam nadzieję, że nie będą mnie tym razem e, kłuć. Mam nadzieję, że e, jutro się obudzę i <laughs> nie będą mnie oczy swędziały, <clears throat> bo nie swędzą mnie. Jedyne co, to mam takie może lekko, mm, wiecie, <clears throat> łzawiące, ale to w żaden sposób nie jest od rzęs i mnie nic nie swędzi, tylko po prostu to są zatoki, to jest katar, jestem pociągająca. Także cztery do jednego są krótsze, ale przez to bardziej takie naturalne. Lepiej mi się, o wiele lepiej mi się właśnie podobają niż te takie dłuższe, bo wtedy one mi tutaj prawie aż nachodziły, takie pojedyncze, a teraz są równiutkie i one się kończą razem z powieką. Także ruszam do domu, robię sobie herbatkę, biorę witaminę C, kąpię się i do łóżka spać. Odezwę się jutro.
Um, down to the ground, you're dragging me. It's constantly. No, I, I won't make a sound. I love the pain, It sets me free.
Wirus mnie zaatakował. Słuchajcie, <clears throat> od niedzieli mnie coś męczyło, dusiło. Wczoraj mówiłam Wam też, że tak już się słabo czuję. Normalnie teraz katar mi wychodzi oczami. <clears throat> Suchy ga-, suchy, sucho w gardle, takie kluchy. Temperatura. Brałam Gripex w nocy. Mam temperaturę. No i byłam u lekarza. Tu jest super, bo jest, słuchajcie, na terenie zakładu pracy jest lekarz, internista, więc poszłam do pani doktor. Gripex, syropki, wodę, odpoczynek do końca tygodnia. Także ominie mnie jajeczko w pracy. Cało, cała ja! Powiedz, że będzie impreza, będę chora. Idę, słuchajcie, spać, bo tak jestem zmęczona, tak mnie trzęsą się. Um, rzęsy spoko, nic mnie nie swędzi. Tutaj, że mam tutaj takie, wiecie, teraz czerwone, to po prostu yy, ten katar, taki jakiś schodzący tutaj, zatykający, do żołądka spływający. Także yy, wirus wiosenny dopadł mnie. Łóżko City. Idę spać. Odezwę się, jak będę się lepiej czuła. Na razie.
Down, down to the ground. You're dragging me. It's constantly. No, I, I won't make a sound. I love the pain. It sets me free. It's wrong, I can't make right. I love the butterfly you set myself. That this is the last time. It's wrong, I can't make right. Slipping off in the moonlight when I knew that you. I hurt myself for you. On the ground, I know the truth. I know the truth. Ooh, ooh, now.